Tego ja bardzo chciałem, żeby uczniowie, którzy przychodzą do szkoły, mieli możliwość skorzystania z kuchni i stołówki do zrobienia sobie posiłku śniadania. Mamy duży bardzo problem z tym, że dzieci nie jedzą w domu śniadań. To wynika z różnych przyczyn. Są to czasami przyczyny finansowe, czasami przyczyny takie, że dziecko jak o szóstej jest budzone, no to nie jest w stanie zjeść tego śniadania. Moim celem było, moim celem było to, żeby bez pytania o, o, o to, dlaczego dziecko nie jadło śniadania, mogło pójść i przygotować sobie śniadanie. Znam takie szkoły, w których to funkcjonuje. Korzystają z tego bogaci i biedni. I efektywność tych dzieci na lekcjach wzrosła praktycznie o jedną czwartą. I tak było też to, z tego powodu też był pisany projekt, no bo jakby nie zakładaliśmy gotowania.
Ja miałbym takie pytanie <clears throat> do, do wszystkich Państwa, bo tu pan dyrektor powiedział, że skorzystał z takiego programu, a tutaj y, Państwo w szkole czy w przedszkolu y, w Mostach i w Kosakowie, czy państw, miałbym w sumie dwa pytania, czy Państwo przystąpili do tego programu? Jeżeli, jeżeli y, nie, to co było przyczyną tego, że Państwo do takich programów jak tutaj pan dyrektor nie przystąpili?
To po pierwsze to jest tak, że to nie jest zawsze tak, że wszyscy do takich samych programów przystępujemy, bo każdy z nas wyszukuje to, co jest jemu najpotrzebniejsze, więc nie zawsze na to zwraca uwagę. U mnie w przedszkolu ta kuchnia jest wyposażona, jest świeża, nowa, więc nie było potrzeby i składania wniosku, bo, no, nie, bo jest nowe. Natomiast w szkole podstawowej do wydawania jest wszystko. Więc też nie ma takiej potrzeby, a kuchni de facto nie ma, więc jeżeli nie ma fizycznie pomieszczenia, to nie ma jak składać wniosku.
Dokładnie tak. Jeśli ka- e, projekt trzeba w jakiś sposób rozliczyć, tak, a on czemuś służy. Jeśli mamy informację, że ma być catering, szkoła istnieje dziesiąty rok, no to jest wszystko jeszcze na tyle świeże, że nie ma podstaw do o, angażowania nowych środków, tak? Natomiast tutaj jeszcze u mnie dochodzi dodatkowa kwestia, no przebudowa całej kuchni też we współpracy z spółką administrującą. Na pewno by to jakoś musiało być rozwiązane, nie?
Nie wiem, czy pani dyrektor by się w ogóle zakwalifikowała, ponieważ budynek nie jest własnością szkoły.
Szkoły.
Więc ja tutaj
A tutaj to czy możemy więcej informacji y, uzyskać, bo i tutaj chciałbym, y, bo tutaj pani mówi, że y, tu odnośnie mostów, że y, kuchnia jest, ale szliśmy w catering.
Mhm.
Czy, czy tutaj rozumiem, że była, do tej pory była taka narracja, że idziemy w catering i nie, i nie bawimy się w kuchnię, w gotowanie dla dzieci, tylko idziemy od razu w catering.
Tak. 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 Dokładnie tak.
A tu w przypadku pani w Kosakowa nadmieniła pani, że tutaj by była kwestia uzgodnień z, z firmą, która nadzoruje szkołę?
To dodatkowa kwestia, która dochodzi, tak? Nie jesteśmy administratorem tego budynku, więc inwestowanie po stronie szkoły, jakby w wyposażenie kuchni, czyli y, pomieszczenia, które no jakby, no to, to jest kwestia kolejna prawna gdzieś tam dla mnie do rozważenia, tak? Więc to dwa czynniki, tak jak pani dyrektor powiedziała, jest jeszcze wyposażona na y, potrzeby cateringowe, to wszystko jest świeże i nowe i nie ma tutaj potrzeby, y, więc nie byłby to uzasadniony wniosek złożenie go. A druga rzecz, no y, kwestie tutaj wyposażania budynku, którym ja administruję i mam klucze.
Czyli rozumiem, tutaj pani w tym budynku, w którym jest szkoła, pani tego nie administruje, czyli generalnie tak, czy możemy tutaj dla, dla naszej wiadomości, dla wiadomości radnych, kto administruje tym budynkiem w tym momencie?
Spółka Kosakowo Sport. Jest to budynek gminny.
Okej, czyli spółka Kosakowo Sport tutaj zarządza i, i rozumiem wszelkie kwestie uzgodnień co do kuchni
Co do remontu, do przebudowy zawsze muszą być uzgodnione, tak.
ze spółką Kosakowo Sport.
A od kiedy spółka przejęła tutaj to administrowanie?
Musiałbym sprawdzić w dokumentacji.
Tak, od razu.
Wcześniej P I K było.
To, za...
O, w momencie powstania.
Od kiedy powstała?
Aha, to zawsze było administrowane przez...
W tej kadencji, w tej kadencji, tak?
Zawsze.
Wcześniej była to spółka Peko.
Peko, pewnie.
Peko.
Wcześniej była Peko ze względu na to, że
Nie, Peko, Peko, tak.
Peko.
y, przy budowie była ta chodzieżowa, tak, dokładnie.
Tak, bo zresztą Kosakowo Sport powstało później, nie? Mhm.
Natomiast później z marszu przejęła spółka
Tak.
Tak.
Kosakowo Sport.
Musiałam sprawdzić w dokumentach, jaka to była data. Bo...
Y, Czy pani uważa, że to jest normalna taka sytuacja, jak dyrektor nie jest administratorem szkoły?
No jest to nietypowa sytuacja na pewno.
Na ile to pani ułatwia, na ile utrudnia?
Z takiego punktu widzenia decyzyjności tego, jak, co, gdzie widzę potrzeby, co mam zrobić, tak, co jest pod kątem dzieci, no to wszystko wymaga uzgodnień z firmą zewnętrzną, jest to trudne. No. Jest to trudne, tak.
Czy pani ponosi jakieś kosz-, y, y, koszty takie administracyjne na rzecz spółki?
Tak, oczywiście. To jest tak jak za y, wszystkie media, remonty, y, to wszystko, y, wynajem, obsługa konserwatorów, y, czyli takie personalne koszty, no wszystko y, jakby jest zawarte w tej obsłudze administracyjnej, w tej umowie.
Wynajem.
Tutaj Państwo na pewno, wójtowie mają dostęp, więc mogą to sobie zweryfikować.
No tak, ale te koszty ponosiłaby szkoła, gdyby nie, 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 ale bardziej chodzi mi, a czy
Tak, oczywiście.
Ale szkoła też ponosi.
koszty administracji, czy jakby za administrację, czyli za usługę administracji, czyli za obsługę jest jakaś, tam jest dodatkowa opłata.
No to jest w tej umowie wszystko razem zawarte, tak. To jest, tak, no to ja jakby przedstawiam całościowo taki sposób funkcjonowania, jak to, jeśli coś się zepsuje, ja zgłaszam to do administratora, administrator usuwa awarię, nie wiem, cieknącej rury, czy, czy wymianę desek sedesowych, bo to tak jak bardzo częste, <laughs> więc akurat mi przyszło do głowy, tak? A dzieci często niszczą, więc takie rzeczy wszystkie, tak?
A do kiedy jest, do kiedy jest ta umowa?
Piec niedziałający.
Możemy wiedzieć?
Wiążąca, jeśli to jest tutaj?
E, W tej chwili, no ona jest przedłużana cały czas, w tej chwili kończymy obecnie, na koniec czerwca, tak?
Do końca czerwca, tak?
Do końca czerwca.
A jakiż jest z dostępnością do basenu naszych dzieci? Bo tak różnie mamy takie opinie, bo początkowo czwarte
We wszystkich naszych
Mamy,
klasy,
szkołach jest tak samo.
szkołach jest tak samo, czwarte, piąte i szóste klasy są objęte jedną godziną basenu w ramach lekcji W F u, czyli dzieci, które mają cztery godziny
czyli czwarte i szóste.
Czwarte, piąte, szóste.
i szóste.
Od czwartej do szóstej włącznie.
I wszystkie szkoły gminne w równy sposób mają dostęp do tego basenu, tak? Niezależnie od tego, czy to jest szkoła, w której jest ten basen. No jest to centrum sportowe, tak? Musicie Państwo pewną rzecz rozróżnić. Cały czas obiekt był nazywany centrum sportowym. Szkoła jest obiektem dydaktycznym, częścią dydaktyczną centrum sportowego. I tak to jest skonstruowane. Przynajmniej no, taką, taka jest moja wiedza, tak mi to przedstawiono zawsze.
I wszystkie klasy mamy w gminie, rozumiem, czwarte, piąte, szóste korzystają z basenu.
Tak.
Tak, i z wszystkich szkół.
Z jednej godziny basenu.
Dzielimy się grafikiem, musimy taki grafik wcześniej przedstawić, właściwie już w tej chwili wysyłaliśmy blokady tak zwanych torów, tak?
Tak.
Przewidywana ilość klas, ile razy będziemy wchodzić, w jakich godzinach, żeby potem ułożyć do tego plan, co trwa w procesie.
I dzieci chętnie jeżdżą na basen.
Oczywiście bardzo chętnie
Tak, tak.
Bo takie były informacje, że dzieci nie chcą jeździć.
korzystają z basenu.
Ale to chyba w tych starszych klasach.
Nie, w, Mo- w Mostach było dwa lata temu, była taka sytuacja, że faktycznie uczniowie klas ósmych omijali i ta frekwencja była bardzo niska.
Ale nie, no mówimy teraz czwarta, piąta, szósta.
Tak, ale kiedyś było do klasy ósmej. Mieliśmy w poprzednich latach do klasy ósmej, od czwartej do ósmej, też po jednej godzinie. I faktycznie kiedyś był problem z tym.
Słyszałem, że właśnie z tego powodu z- zjechało to na cztery sześć, dlatego że to siedem osiem było to nieefektywne, bo no bo na, na
Bo było dużo zwolnień po prostu.
Były, było dużo zwolnień. Mhm.
Ale to tylko, przepraszam, że to, to tylko to było przyczyną, czy były też inne kwestie?
Nie potrafimy w-, odpowiedzieć na to pytanie.
My dostali
A kto podjął decyzję, że te klasy siódme i ósme nie będą?
organ prowadzący.
Organ prowadzący.
Czyli rozumiem gmina.
Tak, tak.
Tak, to wszystko, wszystko tu w tym przypadku, chociażby kwestia wyżywienia, no to też organ
Też organ
Tak, to nie są nasze
prowadzący.
prowadzący, to nie są nasze decyzje.
decyzje.
Okej, dobrze.
No to prowadzimy.
Czyli, a, a dobrze, okej.
To jeszcze to tak ogólnie o szkołach <laughs> tu powiedzieliśmy sobie. Natomiast jeśli chodzi o realizację zadań y, wynikających z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej obecnie za ten rok miniony, jak to wyglądało, bo widzimy,
Obecnie, tak? Znowu może ode mnie w takim razie.
tak,
Yy, jeśli chodzi o pomoc pedagogiczno-psychologiczną, yy, Tak jak mówiłam, w szkole podstawowej jest jeden etat psychologa szkolnego i jest również jeden etat pedagoga, yy, yy, pedagoga. Ponadto mamy pedagoga specjalnego, ale już w niepełnym wymiarze etatu. Mamy pełen etat, a nawet troszeczkę więcej, tam po przecinku chyba jeden dwadzieścia pięć logopedy. Jeśli chodzi o przedszkole, pół etatu psychologa, pół etatu pedagoga i też parę godzin, chyba sześć godzin pedagoga specjalnego i pół etatu logopedy.
Bo dzieci sporo jest w tej chwili w Polsce.
Dzieci jest sporo, tak jak mówiłam. No tutaj ja zresztą od początku, bo kiedyś moja szkoła była taką szkołą, która właściwie była jedyną szkołą, która prowadziła klasy integracyjne. Kumowal-, kiedyś kumul-, kumulacja następowała dlatego, że okazywało się, że na przykład na jakimś poziomie w Dębogórzu jest jedno dziecko, u nas jedno. Wtedy nie można było utworzyć klasy integracyjnej, więc kumulacja następowała w jednej szkole. W tej chwili tych orzeczeń jest tak dużo, że nie ma co kumulować i skupiać tych orzeczeń w jednej placówce, więc właściwie wszystkie nasze placówki już takie, takie klasy, takie klasy mają.
I teraz jest od ilu dzieci?
Proszę?
Od ilu dzieci jest y, tworzona klasa?
To zależy od,
Klasa integracyjna według...
to zależy od organu prowadzącego.
Od, tak.
Tak naprawdę nie musi by, nie ma wymogu prawnego, żeby to było od trzech, czy od dwóch, czy od ilu, tak? Nie ma czegoś takiego, to Państwo decydujecie.
To, że jest dziecko, które posiada orzeczenie, nie oznacza, że...
Tak, tylko to, co Pani mówiła, że kiedyś y, Mosty przychodziły.
Ale te przepisy też się zmieniały. Kiedyś było wyraźnie napisane, że nie mniej niż trójka dzieci. Te przepisy na przestrzeni tych kilkunastu lat, kiedy właściwie to chyba będzie już prawie dwadzieścia lat, kiedy, kiedy te klasy tworzyliśmy, to te przepisy się zmieniały. Na dzień dzisiejszy mówi się o klasie integracyjnej, jeżeli jest minimum trójka dzieci, natomiast nauczyciel wspomagający, proszę, no organ prowadzący zawsze może dać jakby jego decyzją, może to otworzyć klasę integracyjną, tak? Ale to na wniosek dyrektora. Natomiast w pozostałych przypadkach, tak czy tak, czytając orzeczenie, nawet przy jednym dziecku może być to oddział z nauczycielem współorganizującym kształcenie specjalne, w zależności od tego, co w tym orzeczeniu jest napisane i jakie potrzeby to dziecko ma, tak?
Dziękuję. A?
Mamy dość dużo klas. Nie wszystkie są nazwane integracyjnymi, natomiast kla- klasy, w których są dzieci, które mają nauczyciela współorganizującego kształcenie specjalne.
Jest więcej.
Jest zdecydowanie takich klas więcej. Nie są często integracyjnymi też dlatego, że orzeczenia dochodziły w trakcie roku szkolnego. Miałam klasę bez żadnego orzeczenia w tej chwili, mimo tego, że jak dobrze pamiętam, tam jest dwudziestu dwóch uczniów. Nie jest to klasa integracyjna, są trzy orzeczenia w tej chwili. Bardzo trudno pracuje się w takiej klasie. Żadne z tych dzieci nie ma orzeczenia z spektrum zespołu Aspergera, a tylko na to przysługuje nauczyciel współorganizujący i tak sobie radzimy, że wtedy można przyznać. Natomiast jeśli wśród tych trzech, mówię o konkretnej klasie, nie ma takiego orzeczenia, ja nie mogę wystąpić ani sprzężenia, to nie mogę wystąpić o pomoc. Więc ten nauczyciel, mimo tego, że ma kilka dzieci z orzeczeniem, musi sobie poradzić sam. I to są takie trudności, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Takich przykładów można mnożyć więcej. Tak? A klasy no, mają prawo wtedy do liczebności. Co ważne, przy klasie integracyjnej liczebność klasy to jest do dwudziestu osób, a my na to sobie też nie zawsze możemy tak naprawdę pozwolić, tak? To jest to. Jeśli chodzi o pomoc psychologiczno-pedagogiczną w Kosakowie, mówię o obecnym roku szkolnym. Pedagog piętnaście godzin, to jest niecały etat, pedagog specjalny piętnaście godzin, psycholog dwadzieścia i logopeda dwadzieścia. Zdecydowanie za mało, tak? Tych godzin, jeśli chodzi o potrzeby dzieci, są ogromne. Panie cały czas pracują, właściwie rozwiązują trzy sprawy jednocześnie. Dzieci potrzebują, te pokoje są pełne, konsultacje dla rodziców. No, dużo to, nie wiem, ile Państwo chcecie wiedzieć, tak, bo to yy, przy pięciuset trzydziestu dzieciach taka,
To się pogłębia, tak?
Bardzo się pogłębia, oczywiście.
taki, taki grafik liczbowy, to proszę sobie rozsądnie popatrzeć, tak? To, yy, I to nie jesteśmy jakby jak tutaj jakimś wyjątkiem, bo to nie o to chodzi, tylko po prostu no, to jest zawsze za mało.
Dotyczy to nas wszystkich.
A jak którakolwiek z pań z jakiegoś powodu, nie wiem, nawet pojedzie na szkolenie albo jest na zwolnieniu, no to wiemy, że tak naprawdę powinny być cały czas dwie osoby na zmianie, jeśli chodzi o tą pomoc, bo tam, gdzie nie ma nauczyciela współorganizującego, a jest jakaś awaryjna sytuacja, to te panie wchodzą na zajęcia i opiekują się tym dzieckiem, które ma w tym momencie trudność emocjonalną i muszą się zaopiekować poza klasą. Jesteśmy, musicie Państwo wiedzieć, jesteśmy na etapie edukacji włączającej, tak? Czyli coraz więcej rodziców oczekuje, że szkoła e, tradycyjna, e, rejonowa, że tak powiem, zajmie się dzieckiem ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, a my nie mając tej kadry specjalistycznej i pomieszczeń dodatkowych, gdzie takie dziecko potrzebuje często po prostu zwyczajnie ciszy przez, nie wiem, pół godziny, żeby Z pew-, czasami z jakiegoś ataku można było, y, dziecko wyciszyć, no to jest to bardzo, bardzo trudne.
I jest potrzebna osoba, która z nim wyjdzie i która się nim zaopiekuje.
Posiłkujemy się. Jak nie ma takiej osoby, no to często jest tak, że, y, czy dyrektor, czy wicedyrektor biegnie i po prostu to załatwia.
Jest trudna praca, bo reszty nie zostawi.
Tak, tak.
Tak.
Ym, Mieliśmy taką sytuację bardzo trudną w, w jednej z klas. Udało nam się pozyskać wtedy pomoc, y, ale to była zerówka, więc tam mogłam poprosić o, y, wystąpić do organu i poprosić o pomoc nauczyciela. No i w tej chwili ta sytuacja jakby wygląda dużo lepiej, za co jesteśmy wdzięczni, bo to pomogło.
Bo to już dziecko jest na stałe później prowadzone w taki sposób. To nie jest tak, że to jest
Tak.
No tak, ale wtedy...
tylko chwilo, chwilowe.
Yy, tak, yy, ma Pani rację, natomiast, y, jeśli chodzi o tą zerówkę, to pomoc nauczyciela jest przyznana do końca roku szkolnego, potem dziecko idzie do klasy pierwszej i albo będzie miało orzeczenie, zależy co w tym orzeczeniu będzie, więc ma mieć, bo poprosiliśmy, wystąpiliśmy do poradni razem z rodzicami, rodzice bardzo współpracujący. Natomiast to chodzi, y, o sam fakt, tak, że takie sytuacje mają miejsce, a bez pomocy dodatkowych etatów nie jesteśmy w stanie odpowiednio zaopiekować dzieci.
Myślę, że jest jeszcze tutaj dwie rzeczy, o których Panie nie powiedziały, bo tak te liczby mogą na Państwa robić wrażenie bądź nie robić wrażenia. Natomiast dzieci, których my kierujemy do poradni, a które przychodzą potem z orzeczeniem czy opinią, to nie jest tak, że każdy, kto od nas zostanie wysłany, to z takim dokumentem, o którym my występujemy, wraca. Żebyście mieli Państwo świadomość tego, że poradnia wcale nie jest ani chętna do wydawania orzeczeń, ani nie robi tego po prostu na wniosek szkoły. Każde takie orzeczenie jest poparte przynajmniej dwoma badaniami pedagogicznym i psychologicznym. Żeby mieć orzeczenie, potrzebne jest również zaświadczenie lekarskie, więc żaden z tych przypadków nie jest przez nas tworzony.
One zawsze są weryfikowane zewnętrznie, tak? Przez osoby, no, specjalistów, z którymi my nawet kontaktu też nie mamy, tak?
Do, żeby wystawić orzeczenie, może zrobić to już tylko poradnia państwowa. Został odebrany ten, ta możliwość poradniom nie, niepublicznym, więc jakby musicie mieć Państwo świadomość tego, że to, co mamy, to jest jakby, to jest, to są,
Mhm. Pokłosie czasu.
tak, jakby i a druga rzecz, o której właśnie chciałem powiedzieć, to jest to, że my zbieramy w tym momencie, jeśli chodzi o pomoc pedagogiczno-psychologiczną, żniwa pandemii. To, co zadziało się przez dwa lata wyłączenia edukacji i budowania relacji z rówieśnikami, to w tym momencie jakby myślę, że jeszcze nie jesteśmy na górce. W tym momencie dopiero się pod tą górkę wspinamy i efekty, które, które są teraz w szkole, to są w bardzo dużej mierze efekty tych dwóch lat. Jeśli chodzi o zespół szkolno-przedszkolny w Dębogórzu, to przedszkole ma etat logopedy, Na dwustu pięćdziesięciu pięciu przedszkolaków sto osiemdziesiąt jest objętych terapią logopedyczną, więc możecie Państwo sobie policzyć, jeżeli podzielicie to na dwadzieścia godzin, która jest, która jest etatem logopedy, to jak często ten logopeda ma z nimi zajęcia. dziesięć,
O ile teraz zajęcia ma?
To zależy od wieku, ale w przedszkolu najczęściej po, po piętnaście minut, dwa razy w tygodniu i, i pół godziny te starsze dzieci.
piętnaście, trzy, czterolatki i pół godziny pięć lat. Ale to jest jakby niewykonalne, żeby raz w tygodniu. No. Jakby no, no nie przy tej ilości, nie przy tej ilości y, y, zaburzeń, a jakby też musicie mieć Państwo świadomość, że zmienia się tendencje i nawyki żywieniowe małych dzieci, przez co y, y, zaburzenia logopedyczne są u coraz większej ilości y, dzieci.
No to przygotujemy tak.
Mhm.
Jeśli chodzi o psychologa, to przy, dalej przedszkole kontynuuję. Jest pół etatu psychologa, stanowczo za mało. Musicie Państwo też jakby patrzeć przez pryzmat tego, że ten psycholog musi być u mnie w trzech miejscach. I pedagog, tak? Pedagog jest cały etat i pedagog specjalny to są cztery godziny. Czyli tak jakby go praktycznie nie było. Bo to jest czas, kiedy <laughs> tak naprawdę tworzę dokumenty, e, tak, dokumenty, a może raz w miesiącu pojawi się w jakiejś grupie.
Wejdzie.
Jeśli chodzi o szkołę, to jest e, etat logopedy. Na dwieście siedem, na dwieście siedemdziesiąt siedem dzieci sto trzydzieści jest objętych terapią logopedyczną. Już ten współczynnik jest troszkę lepiej wyglądający, natomiast jeżeli ktoś jest prowadzony w terapii logopedycznej piąty czy szósty rok, no to wiadomo, że to zaburzenie, które posiada, jest dużo mocniejsze i jakby ta terapia powinna być zintensyfikowana, a nie po prostu, że się odbywa. Psycholog jest na etacie, pedagog jest na etacie i pedagog specjalny pięć godzin. Czyli no, tak jak mówię, bardziej wynika to z tego, że musi on być, bo jest zapisany w rozporządzeniu, niż dlatego, że jakby
Jest w stanie zrealizować.
jest w stanie zrealizować zadania, które rozporządzenie na niego nakłada.
Znaczy ja mam takie pytanie odnośnie, czy mają Państwo y, y, wiedzę i świadomość, jeśli chodzi o, o niebieskie karty, które rodziny i jak mają je prowadzone, żeby mogli je właśnie obserwować ewentualnie.
Tak, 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 mam, mamy.
Każda z, z naszych placówek regularnie praktycznie
Mam.
Uczestniczymy w spotkaniach zespołu i też zakładamy
zakłada niebieskie karty i występuje o, i uczestniczy w zespołach.
Tak, tak.
Jest nałożone prawnie.
I każda szkoła ma taki zespół, który się zajmuje.
Tak, i, je, znaczy do Z jest w
Zespół interdyscyplinarny jest powołany przy
Jest,
gminie.
gminie.
tak, tak, tutaj jest jeden
Natomiast ktoś, czy dyrektor, czy pedagog, czy psycholog, w zależności, jest członkiem zespołu.
Jest członkiem.
Także
Też jeszcze musicie mieć Państwo też świadomość, że coraz, przynajmniej e, jeśli chodzi o moją szkołę, coraz częściej występujemy o, e, z pismami o wgląd w sytuację rodzinną do sądów, e, ale myślę, że jest to
Tak samo.
Tak, to wszędzie.
tutaj koleżanki potwierdzą.
To jest jakby często równolegle to po prostu musi iść.
Bo często te problemy wymagają
Bo tak, a znaczy jakby
Bardzo.
czasu.
ja dlaczego o tym mówię? Żebyście mieli Państwo y, nakreśloną sytuację, że jest trudno i nie każdy sobie z tym radzi. A jeżeli my, tak jak tutaj Pani opowiadamy, y, czy ja, czy Pani opowiadamy, że jakby tych etatów pomocy pedagogiczno-psychologicznej jest tak, że jak pedagog jest już z jednym dzieckiem, a z drugim czy coś, no to to jest naprawdę kropla w morzu.
Myślę, to jeszcze tego nie dopowiedzieliśmy, bo do nas takie pewnie codzienne, e, oprócz orzeczeń, tak, w moim przypadku dwudziestu ośmiu, mamy jeszcze ogromną liczbę opinii.
Oczywiste. Opinii.
Tych jest dużo więcej. One każdego dnia, no prawie że każdego, dochodzą, tak? Z tytułu tych opinii najczęściej wynika konieczność realizacji zajęć dydaktyczno-wyrównawczych, terapii pedagogicznej i tusów tak zwanych.
Terapii pedagogicznej.
Tusy to są te zajęcia,
Treningi umiejętności społecznych.
Trening umiejętności społecznych.
tak. I teraz, jeśli taki zapis jest w opinii, obligatoryjnie każdemu rodzicowi szkoła proponuje udział. Natomiast godzin, którymi dysponujemy, jest zdecydowanie za mało, żeby objąć pomocą wszystkie dzieci efektywnie, bo tam są,
To są godziny, które przyznaje organ prowadzący.
Tak.
tak, są też liczbowo przyznane
Musicie mieć Państwo też...
limity, ile dzieci w zajęciach takich powinno uczestniczyć, jak małe powinny być to grupy. Natomiast nie mając wyjścia, no musimy proponować wszystkim, tworzymy
Tworzymy większe.
Tworzymy większe.
większe.
I tak u,
Albo raz na dwa tygodnie.
u Pani ile jest tych godzin organ przyznał?
To jest zależne od ilości oddziałów, tak?
Ilości oddziałów.
Czyli mamy jedną godzinę do dyspozycji na realizację całej pomocy psychologiczno-pedagogicznej na klasę, czyli tyle, ile jest klas, to tyle.
Na oddział. I tak mamy to w arkuszu na dzień dzisiejszy
Jak
I tak jest to zawarte.
zrobione.
macie na przykładzie Dębogórza, to
Stąd te liczby, tak, żeby Państwo...
Natomiast to nie jest wystarczające, bo teraz jeśli dziecko ma mieć realizowane trzy rodzaje pomocy, a mamy do dyspozycji w klasie jedną godzinę, a my tak i tak łączymy ich w grupy międzyklasowo, tak? No i często jest, stąd też wynika czasami trudność udziału dziecka w takich zajęciach, bo jeśli pracujemy dwuzmianowo, klas pierwszych jest sześć.
To czasami jest wybór.
I teraz ustawiamy dla klas pierwszych pomoc, zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze na danej godzinie, na dru- no to nie wszystkie dzieci są w stanie, więc musimy mieć taką dyspozycyjność, żeby dla klas ze zmiany porannej było po ich zajęciach, a dla tych z popołudniowej przed na przykład zajęciami, tak?
Ci mogą, bo albo mają... I jeszcze pomieszczenie.
I jeszcze pomieszczenie,
i jeszcze,
<laughs>
tak.
tak, ale jeszcze, jeszcze też ważna,
Gdzie to prowadzić?
Gdzie to są, często te zajęcia odbywają się po prostu na
ważna informacja.
I teraz tak, od, od tej godziny
korytarzu.
Na korytarzu?
to takie do dyspozycji.
Czasami tak, tak, bo jak dzieci idą na lekcje, bo to jest, to wtedy jest cicho na korytarzu i wykorzystujemy, proszę nam uwierzyć, każde miejsce, czyli zaplecza służą, bo tych zajęć jest bardzo dużo. Oprócz tego są koła zainteresowań.
My musimy gdzieś to realizować, więc salę lek-, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby salę lekcyjną wyłączyć na zajęcia dla grupy dziesięcioosobowych dzieci. Więc realizujemy to tam, gdzie jest wolne miejsce po prostu.
Jeszcze chciałbym tylko dopowiedzieć, że kiedyś te opinie były też pisane w trochę inny sposób i tam wiele rzeczy pozostawiało się dyrektorom w sensie uznaniową. Natomiast teraz poradnie pedagogiczno-psychologiczne wyraźnie zapisują, jakiej pomocy należy udzielić danemu dziecku.
Wyraźnie jest napisane.
I w przypadku kontroli kuratoryjnej my musimy wykazać, że taka, taka pomoc została temu dziecku udzielona. Nie ma tam interpretacji.
Warto też dodać, że
Z jednej strony to jest dob-, dobre dla dziecka, tak.
Znaczy to jest dobre dla dziecka, natomiast to jest niedobre dla państwa.
Dla organizacji tak, tak.
Dokładnie.
musielibyśmy, żeby to zrealizować, no, widzicie Państwo, próbujemy Państwu pokazać, jaka odpowiedzialność spoczywa na nas, bo nas za realizację
Tylko że my musimy dysponować godzinami.
Raz.
rozliczą, tak?
Kuratorium, państwo dajecie godziny, więc też nas jakby rozliczacie i rodzice, którzy, którzy też nas rozliczają z dostępności, jaką udzielamy
Próbujemy. A tak.
yy, dzieciom.
Trzeba mieć jeszcze świadomość, że jest ogromna ilość dzieci, które jeszcze nie posiadają tak zwanej diagnozy, nie były w poradni, a tak samo w przepisach jest zawarte, że mamy obowiązek diagnozować dzieci na terenie placówki, ich potrzeby rozpoznawać i otoczyć pomocą.
Potrzebne.
I nijak się nie wytłumaczymy, jeśli takie dziecko nie dostanie e, propozycji z zajęciami dydaktyczno-wyrównawczymi, mimo tego, że opinii nie posiada, a na przykład nie uzyskuje promocji do kolejnej klasy i rodzic e, będzie uważał, że nie dostało tej pomocy, tak?
A teraz tak jeszcze oprócz tych godzin, ym, do dyspozycji dyrektora dawanych przez organ, jakie jeszcze na inne zajęcia
Tak.
Znaczy, żeby była jasność, to były
organ daje?
I tak, właśnie to
godziny na pomoc pedagogiczną psychologiczną.
Tak, bo to tak rozumiemy na taką pomoc.
Ustalone jest tak, że jedna godzina na oddział.
godzina na oddział.
Tak.
Czyli jeżeli ja mam piętnaście oddziałów, to mam piętnaście godzin na pomoc pedagogiczno-psychologiczną.
Tak, oddziałowo.
Mhm.
Ale są też jeszcze godziny dyrektorskie.
Natomiast godziny dyrektorskie zupełnie inaczej w tej chwili.
Godziny dyrektorskie to są godziny na kółka zainteresowań.
One nie mogą być inaczej rozdzielone, jak tylko na zajęcia rozwijające uzdolnienia, czyli nie możemy skorzystać z własnych godzin dyrektorskich, aby na przykład prowadzić dodatkowe zajęcia wyrównawcze czy zajęcia terapii pedagogicznej, bo po kontroli wyjdzie, że nie rozwijamy uzdolnień.
Może to być ewentualnie przeznaczone na dodatkowy angielski dla dzieci, które są zainteresowane e, nauką, tak? Angiel- języka angielskiego.
Angielskiego. Tak.
Ale to e, nie może też być tak, że wszystkie tylko są stricte na dany przedmiot przeznaczone, bo muszą być koła zainteresowania, czyli nie wiem, taniec, plastyka, tak? No, różne dzieci mają zainteresowania.
No i
Naszą odpowiedzialnością jest je rozwijać.
tę liczbę godzin określa ramowe plany nauczania, tak?
Nauczania.
Czyli tak.
Trzy godziny w klasach jeden trzy i, znaczy w sensie po godzinie w klasach jeden trzy i cztery godziny w klasach tak, na cztery.
Na każdy oddział.
Dziękuję bardzo. Tu pan, witamy pana dyrektora.
No to teraz ty wystarz.
Pan Rafała Jaszczyka ze Szkoły Podstawowej w Pogórzu.
Przepraszam za spóźnienie.
I może, bo tak już zakończyliśmy na pewnym etapie informację, to również od Pana chcielibyśmy uzyskać informację na temat przyszłego arkusza organizacyjnego, a później omawialiśmy, już jesteśmy w drugim punkcie, z realizacji zadań wynikających z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej za rok obecny, tak, tak, także
Mhm. Mhm. Obecny. A, obecny, dobrze. Jeżeli chodzi o przyszły, o przyszły rok szkolny, w szkole w Pogórzu w przyszłym roku szkolnym liczyć się będzie czterdzieści siedem oddziałów klasowych. To jest więcej niż obecnie, o dwa, o dwa oddziały. Jeżeli chodzi o rozdysponowanie wszelkiego rodzaju tak zwanych godzin, bo nie wiem, o których na czym się skupialiśmy.
Na liczbach najpierw.
Na liczbach, to znaczy ilość oddziałów, ilość dzieci, ilu pracowników, obsługi administracji, wiesz?
tak.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o liczbę dzieci, no to ta liczba osiągnie w przyszłym roku, przekroczy tysiąc, czyli magiczną liczbę tysiąca dzieci. Obecnie ona jest niespełna, niespełna tysiąc, ona się ciągle zmienia. To jest bardzo duży organizm, który jakby cały czas dzieci dochodzą, odchodzą, przechodzą do innych szkół, wyjeżdżają. Tutaj przede wszystkim dotyczy to głównie dzieci pochodzenia ukraińskiego, które często wyjeżdżają albo za granicę, albo wracają do siebie, więc to jakby ruch jest cały czas. Obecnie na liście, na liście jakby patrząc na arkusz, jest sto dwanaście nazwisk, jakby sto dwanaście takich etatów. Nie wszystkie są pełne oczywiście, ale jest jakby sto dwanaście osób. Jeżeli chodzi o pracowników pedagogicznych, dodatkowo dochodzą pracownicy administracji i obsługi. Ich jest łącznie około dwudziestu.